Witam ponownie, moi drodzy. Wiem, że czekacie na interpretację, więc od razu przejdziemy do rzeczy. Mieliście do wyboru 4 dzbanuszki, czyli opcje od 1 do 4 i przejdziemy sobie do interpretacji poszczególnych opcji. Zaczniemy od dzbanuszka numer 1. Dla tych osób, które wybrały ten dzbanuszek. Co tutaj się dzieje z Waszą energią? Gdzie ta Wasza energia idzie? Gdzie ona jest, że tak powiem, marnowana, gdzie jest trawiona, zamiast po prostu przynosić Wam chwałę i pożytek. Moi drodzy, u Was mamy księżniczkę Pentakli. Wy byście chcieli tutaj coś zbudować. Albo to jest coś na gruncie zawodowym, albo prywatnym. Jakieś takie poważne przedsięwzięcie Wam chodzi po głowie, albo już zaczęliście to realizować, ale myślę, że raczej to jest w fazie planów. Dlaczego? Dlatego, że mamy tutaj opiekunkę marzeń. To są marzenia, wspólne dobro i złudzenia niestety. Wiecie dlaczego? Ponieważ tutaj u Was jest takie troszeczkę bujanie w obłokach, mam wrażenie. Czyli jak sobie coś wymyślicie, ta idea jest dobra, jest piękna, jest górnolotna i naprawdę mogą to być świetne idee, świetne marzenia, tylko że często to jest u Was tak, że to pozostaje tylko w sferze marzeń, bo u Was jak gdyby cała ta energia idzie w wyobrażanie sobie tego, co ja mogę osiągnąć i po prostu gdzieś Wam brakuje już tej energii na konkretne działanie, na takie przysłowiowe postawienie kropki nad i. To jest po prostu takie życie iluzjami, to jest takie bujanie w obłokach nadmierne, gdzieś tam byśmy coś chcieli zrobić, ale później kiedy przychodzi co do czego, no to już tej pary brakuje i to wszystko tak pięknie wygląda właśnie w sferze marzeń, a kiedy trzeba się zabrać za realizację projektu, no to już jak gdyby tracimy ten nasz rozpęd. Za dużo energii zdecydowanie pochłania Wam to bujanie w obłokach. I potem właśnie nie macie już tej energii na to, aby budować po prostu coś konkretnego w materii. Więc tutaj pamiętajcie też o tym, że nawet najpiękniejsze marzenie, najlepszy plan, najlepsza strategia nigdy nie zostaną zrealizowane, jeżeli to Wy nie postawicie pierwszego kroku na drodze do ich realizacji. Bo jeżeli czegoś oczekujecie, wszechświat oczywiście Wam będzie sprzyjał, możecie sobie ten cel wizualizować, możecie już sobie wyobrażać, że go osiągnęliście i wszechświat będzie Wam zsyłał odpowiednich ludzi, odpowiednie okoliczności, ale najpierw musi to poprzedzić Wasze konkretne działanie, czyli to Wy musicie postawić pierwszy krok w materii. Jeżeli tego nie zrobicie, no to tutaj nic się nie ruszy samo. To musi być po prostu jakby takie danie jasnego sygnału wszechświatowi, że Wam na tym zależy i że Wy przystępujecie do realizacji danego marzenia, że to nie zostaje tylko i wyłącznie w Waszej głowie, ale że zaczyna to nabierać realnych kształtów. I wówczas faktycznie wszechświat zaczyna nam sprzyjać, wówczas sprzyja Wam właśnie opiekunka marzeń, która po prostu prowadzi Was, wskazuje Wam odpowiednie opcje, alternatywy, okoliczności, zsyła odpowiednich ludzi, patronuje po prostu Waszym marzeniom, Waszym przedsięwzięciom. Natomiast na chwilę obecną właśnie mam takie wrażenie, że zbyt wiele energii Wam pochłania bujanie w obłokach, a zbyt mało po prostu konkretne działanie w materii, bo tam już tej energii po prostu brakuje. Dla osób, które wybrały dzbanuszek numer 2, Wy, moi drodzy, macie tutaj taką sytuację, że są jacyś ludzie w Waszym otoczeniu, którzy nadmiernie Was wykorzystują. Być może tak było w przeszłości, że dużo z siebie dawaliście, jak gdyby nauczyliście tych ludzi, że jak przyjdą, to zawsze dostaną i teraz troszeczkę już zmądrzeliście, czyli zaczynacie odcinać tych ludzi od siebie, zaczynacie po prostu odmawiać, być bardziej asertywni, ale mimo wszystko nadal jeszcze gdzieś tam czasami po prostu się łamiecie. Macie księcia pustyni. To jest przetrwanie, ale to są też fałszywe obietnice. Książę pustyni to jest osoba, która potrafi dostosowywać się do zmiennych warunków środowiska. Bo jak wiecie, na pustyni przeważnie jest deficyt wody. Tam trzeba być naprawdę twardym, aby przetrwać. Woda to w tarocie kielichy, czyli innymi słowy uczucia. I może tutaj właśnie chodzi o to, aby czasami te pewne uczucia przytrzymać dla siebie. Czasami może warto kierować się takim troszeczkę deficytem uczuć, czyli odmawiać pewnym ludziom, nie kierować się swoją empatią, wrażliwością, ponieważ ludzie bardzo szybko się uczą to wykorzystywać. Żeby nie być po prostu, moi drodzy, takim za dobrym, wiecie, wujek dobra rada albo dobra ciocia, która zawsze pomoże, zawsze weźmie na kolano, zawsze przytuli, zawsze da pieniądze na lody. To nie o to chodzi, moi drodzy, żeby się też rozmieniać na drobne, żeby ludzie z nas czerpali jak po prostu z otwartej studni, tylko żeby pomagać tam, gdzie faktycznie ci ludzie zasługują na naszą pomoc, bo w adekwatnej sytuacji my również możemy liczyć na nich, ale odmawiać tym ludziom, którzy po prostu na to nie zasługują. Tych należy, moi drodzy, twardo od siebie odcinać. I myślę, że nie bez przyczyny ta Królowa Mieczy się tu pokazała, ponieważ oznacza to, że w waszym otoczeniu są takie osoby, które po prostu nadmiernie was wykorzystują i należałoby to ukrócić. Książę Pustyni też mówi o fatamorganach, czyli takich właśnie iluzjach. To są ludzie, którzy mogą mieć naturę pochlebców. Oni, jeżeli coś od nas chcą, no to przychodzą, używają pustych słówek, takich pięknych słówek, jakichś komplementów, jakichś właśnie fałszywych obietnic. No i często my takim ludziom pomagamy. A później, jak to się mówi, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, czyli jeżeli my coś potrzebujemy, no to się okazuje, że tych ludzi wokół nas nie ma. To jest właśnie taka fata morgana. To jest taki książę pustyni, który jest atrakcyjny wizualnie, więc mało kto by się oparł jego urokowi, ale tak naprawdę jest to złudzenie. Nie jest to osoba, na którą w żadnym wypadku można by było liczyć, więc moi drodzy, u Was toksyczni ludzie wokół i jest jasne wskazanie, aby takich ludzi po prostu od siebie radykalnie odcinać. Nie martwcie się tym, że oni się poobrażają. Jeżeli ktoś Was naprawdę lubi, jeżeli komuś na Was zależy, to taka osoba się nie obrazi, tylko będzie przy Was trwała. Ta osoba po prostu to zrozumie, taką Waszą postawę. Natomiast myślę, że innych osób, które gdzieś tam znikną z Waszego otoczenia, nie ma co żałować. Dla osób, które wybrały opcję numer 3, dzbanuszek trzeci, gdzie ta Wasza energia ucieka, Wy tutaj jawicie się jako osoby bardzo pracowite. Jak sobie obierzecie jakiś cel, to śmiało do niego dążycie. Być może dzieją się tutaj sprawy zbyt powoli i Wy byście chcieli pewne rzeczy przyspieszyć. I takie mam wrażenie, że stajecie się momentami zbyt niecierpliwi i kiedy jesteście zbyt niecierpliwi, to ta wasza energia się gdzieś tam rozprasza. Nie jesteście skupieni na celu, tylko na takich chaotycznych dosyć działaniach, które by zmierzały tutaj do przyspieszenia czegokolwiek. Problem polega na tym, że tego, czym aktualnie się zajmujecie albo będziecie się zajmować, tak naprawdę nie da się przyspieszyć. Mamy tutaj siostry pór roku, cykl rozwoju, prawo natury, boski porządek. No właśnie, to jest tak, że jak z porami roku, że na przykład po wiośnie przychodzi lato, po jesieni zima i to wszystko ma swój porządek, to wszystko ma swój czas, swoje miejsce. Więc moi drodzy, jeżeli siejecie tutaj przysłowiową roślinkę, to też nie możemy oczekiwać, że ona nam wykiełkuje zaraz następnego dnia. To jest złożony proces, jest potrzebny czas na rozwój, na wzrost tej rośliny i tak samo jest z tym waszym przedsięwzięciem. Więc przyspieszając, próbując przyspieszać w jakikolwiek sposób to przedsięwzięcie, wy tak naprawdę wytracacie swoje naturalne tempo i rozpraszacie swoją energię tam, gdzie nie potrzeba. Czyli ta energia wam troszeczkę wycieka przez palce. Pojawia się też taka frustracja, pojawia się też brak wiary we własne możliwości, brak wiary w to, że w ogóle kiedykolwiek uda się zrealizować te zamierzenia. I to Was, moi drodzy, wytrąca z równowagi. Tymczasem tutaj jest jasne wskazanie, że do tego Waszego przedsięwzięcia, niezależnie od tego, czego to dotyczy, bo nie czytam tutaj ani na związki, ani na pracę, chociaż wiele by mogło wskazywać właśnie na takie rzeczy związane z jakimiś biznesami, sprawami zawodowymi, ale tutaj niezależnie czego to dotyczy, to Wasze przedsięwzięcie po prostu zasadza się na cierpliwości, wytrwałości, więc trochę to jeszcze potrwa, zanim będziecie się cieszyć owocami swojej pracy, ale nie traćcie, moi drodzy, swojej energii na takie miotanie się, na jakieś chaotyczne próby przyspieszenia, bo to tak naprawdę Wam nie wyjdzie na dobre, a i tak tych spraw nie da się przyspieszyć. Tutaj wszystko musi się toczyć swoim porządkiem, swoim naturalnym rytmem. No i moi drodzy, osoby, które wybrały opcję numer 4, dzbanuszek czwarty, gdzie ta wasza energia ucieka?
Wy jesteście u progu realizacji czegoś. Albo inaczej, oczekujecie na pewne rezultaty swoich działań, które podjęliście wcześniej, czyli waszej ciężkiej pracy. Coś robiliście, czymś się zajmowaliście, no i teraz już w waszym przekonaniu przychodzi taki okres zbierania plonów. I to się wydaje sprawiedliwe. Jest ciężka praca, jest cierpliwość, no i później następuje nagroda, wynagrodzenie naszych wysiłków, naszych trudów, naszej ciężkiej pracy. Czyli innymi słowy zbieramy plony, zbieramy owoce tej naszej pracy. Macie tutaj również damę podarunków, która mówi owszem o hojności, otrzymywaniu darów, ale też o zatajaniu informacji. O co tutaj może chodzić? Przede wszystkim o sytuacje takie, gdzie być może zostaliście wprowadzeni w błąd. Być może w waszym otoczeniu są jakieś osoby, które próbują was tutaj zmanipulować. Czyli na przykład były to jakieś takie fałszywe obietnice, ale zatajono tutaj pewną część informacji. Na przykład ktoś wam mówił, że jeżeli tutaj zaangażujecie się w dany projekt, doprowadzicie sprawę do końca, postaracie się, no to na przykład otworzą się przed wami szanse awansu na jakieś wasze wymarzone stanowisko. No i dzięki temu też zabraliście się ochoczo do pracy, rzeczywiście w to uwierzyliście. Tyle tylko, że po prostu ktoś zapomniał wam o jednej rzeczy wspomnieć, że na przykład o to samo stanowisko ubiegacie się nie tylko wy, ale jeszcze na przykład kilka innych osób i że z tymi osobami tak naprawdę przyjdzie wam rywalizować. I tutaj może być takie rozczarowanie, że jak to? Ja się starałem, ja się starałam, ja ten projekt poprowadziłem, poprowadziłam, zrobiłem wszystko tak, jak było uzgodnione, no i teraz czekam na ten upragniony awans, a tu się nagle dowiaduję, że w ogóle wychodzą na jaw jakieś nowe informacje, że ktoś przede mną na przykład coś zataił, że owszem, ten awans mogę otrzymać, ale tylko i wyłącznie pod takim czy innym warunkiem. No i moi drodzy, tutaj czujemy się oczywiście oszukani, zmanipulowani, uchodzi z nas cała ta energia, bo nagle się okazuje, że po prostu tracimy tą całą motywację, no bo ciężko pracowaliśmy, nacharowaliśmy się, a nie przyszła obiecana nagroda. I tutaj, moi drodzy, przede wszystkim takie wskazanie dla Was, że jeżeli z kimś się na coś umawiacie, że za Waszą konkretną pracę, czy za Wasze konkretne działanie umawiacie się na taką lub inną gratyfikację, to moi drodzy, żebyście sobie po prostu umieli takich spraw przypilnować, czyli albo żeby ktoś Wam to dał na piśmie, że tak właśnie będzie, żebyście mieli też po prostu jasność sytuacji, albo po prostu w ten sposób sobie musicie dograć te sprawy, żeby po prostu dało się później to, co Wam zostało obiecane, wyegzekwować. Jeżeli chodzi o damę podarunków, jest jeszcze druga strona tej karty. Ona mówi o zatajaniu informacji w drugą stronę, czyli w momencie, kiedy to Wy coś zatajacie.
I to może być taka sytuacja, gdy na przykład Wy coś komuś dajecie i oficjalna wersja jest taka, że dajecie coś z dobrego serca, ale tak naprawdę macie w tym jakieś swoje ukryte motywy, bo oczekujecie jakiejś wzajemności, jakichś innych korzyści dla siebie, jakichś profitów. No, posłużę się takim globalnym przykładem tutaj. Na przykład ktoś zgrywa filantropa, przekazuje jakieś środki pieniężne na rzecz instytucji charytatywnej, ale nie robi tego z potrzeby serca, z potrzeby pomagania innym ludziom, którzy znaleźli się w potrzebie, ale robi to na przykład z takich niskich pobudek, jak chociażby to, że gdzieś tam będzie mógł się pochwalić tym w mediach społecznościowych, że jest dobroczyńcą, albo liczy wręcz na to, że po prostu ta organizacja, na rzecz której przekazał te środki, okaże mu wdzięczność, wskaże go gdzieś tam jako swojego dobroczyńcę, że informacja pójdzie w świat i dzięki temu on będzie też świetnie wyglądał w oczach innych ludzi. Więc moi drodzy, to jest również zatajanie informacji, czyli tutaj jakby ta nasza energia idzie też zupełnie w niewłaściwym kierunku, więc warto by było sobie tutaj swoje działania przemyśleć, ale gdybyśmy powrócili do tej pierwszej wersji, że to przed nami ktoś zataja tutaj jakieś informacje, no to moi drodzy, głównie tutaj swoją energię tracimy na sprawy, które są przez kogoś zmanipulowane, czyli albo ulegamy manipulacji jakichś manipulacji ludzi, którzy po prostu są w naszym otoczeniu i sprytnie właśnie z nami pogrywają, albo po prostu oddajemy swoją energię jakiejś sprawie, co do której nie mamy jasnych informacji, czyli nie wiemy wszystkiego na temat tej sprawy, a pompujemy tam swoją energię. I to jest, moi drodzy, dla Was takie ostrzeżenie, taka rada, aby tutaj dokładnie każdej sytuacji się przyjrzeć i unikać niejasnych sytuacji, czyli raczej doprowadzać do sytuacji takich, w których po prostu Wy wiecie dokładnie, jakie będą owoce Waszej pracy, czego możecie się spodziewać, a czego się po prostu możecie nie spodziewać. Tak, żeby po prostu później nie było przykrych niespodzianek, żeby się nie okazało, że ta energia gdzieś uleciała, a tak naprawdę nie zostaliście za to wynagrodzeni. Dziękuję, moi drodzy, bardzo serdecznie wszystkim, którzy tutaj obejrzeli film, wzięli udział we wróżbie. Mam nadzieję, że te informacje okazały się pomocne. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Jeszcze raz przestrzegam, moi drodzy, przed traceniem takim bezmyślnym swojej energii na rzeczy błahe bądź na ludzi, którzy po prostu na to nie zasługują. Szanujcie się, moi drodzy, szanujcie swoją energię, bo to jest bardzo ważne, aby właśnie Wasza energia była stabilna, gdzieś tam nie wyciekała Wam po bokach, żebyście po prostu też wykazywali się tutaj rozwagą w ochronie swojej własnej osobistej energetyki. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam wszystkich gorąco, do zobaczenia i do usłyszenia, moi drodzy.